Siemanko! Wiejski mechanik na piekielnej robocie, mamy wtorek. Robota bardzo dobra, taka jak na załączonym obrazku. No, licznik chodzi tak jak dzik, ale nie jest taki zwykły dzik, bo tu już zwykły dzik to jest po prostu chowa się przy tym, jak chodzi ten licznik, a ten licznik to chodzi jak dzik. Nie tyle co pazerny, ale tak jakby miał napęd 4x4. W sumie coś w tym jest, no bo jednak dzik ma napęd 4x4 i tym suchym, optymistycznym żartem zaczynamy robotę. Film najprawdopodobniej będzie się składał z dwóch części, bo warto pokazać jest, co tu jest uszkodzone. Może ktoś sobie zrobi we własnym zakresie. Może nie będzie tu trzeba oczywiście specjalistycznego sprzętu komputerowego, bo to już jest rzecz elektryczna, elektroniczna. No, na wstępie jest taka usterka. Bardzo ładna usterka. Także no kurwa, no już dawno takiej usterki nie miałem. Oczywiście z najważniejszych rzeczy, no tu wymiana licznika nic nam nie da, chyba że jesteśmy na tyle po prostu mamy sprzętu i różnego rodzaju wiedzy, bo chodzi o co, że tutaj jest licznik, a w tym liczniku nie ma dzika, tylko jest immobilizer, czyli elektroniczna blokada rozruchu, no to nie będę tłumaczył, bo to każdy wie. I teraz jak wymienimy licznik, samochód nam nie zapali, no bo to wszystko jest, to jest jeden ze składników po prostu immobilizera. Jak działa immobilizer, może kiedyś powiem, jak będę chciał, bo to prosty temat jest, to za blokady takie opierdoły, to na goglach jest tyle wiedzy, sumy kontrolne, tam kurba, inne pierdoły, że musi się kluczyk z cewką tam połączyć i w ogóle, że musi się wszystko widzieć i numery zgadzać i w ogóle, ale to nie jest problem i temat na dziś. To są drobne rzeczy. Tu jest kurwa problem, bo chodzi licznik jak dzik na cztery za żołędziem albo kurwa w Alpach chodzi w górach. No to bym tak to nazwał. No na tyle to by było tyle kurwa. Nie chce się naprawić po uderzeniu. Nic z tego nie będzie, bo czasem wiadomo, <laughs> jak to w Polsce, puknie się, stuknie i już chodzi. Dobra, no to jest na wstępie, dalej będziemy patrzeć, co z tym wszystkim zrobić. No mógłbym co prawda kupić licznik, bo wiem jak tu pamięć, bo tu chodzi o pamięć w tym liczniku, żeby zrobić to, żeby ten immobilizer chodził. Ale zanim ja zamówię licznik, zanim kurwa znajdę licznik, a jeszcze kilometry, no chociaż też kilometry w takim liczniku po prostu zrobić ile się chce, no to to jest żaden problem, to można zrobić elegancko taki myk. Zresztą jak to się mówi, na OLX-ie gościu pisze, że ma na sprzedaż jakiś tam samochód elegancki, no nie wiem, powiedzmy no Passata B5, chociaż to już jest trochę oklepane, ale to będzie średni żart suchy. No i teraz wygląda to tak.
Przejechane ma 350 tysięcy. No i sprzedający, kupujący pisze: słuchaj panie, no wszystko fajnie, Passat elegancki, no na medal jednym słowem, ale no trochę ma za dużo przejechane. A sprzedający odpisuje do gościa: panie, na jutro będzie pan miał 215 tysięcy, pasuje panu? A kupujący, jak będzie miał 215, to biorę od ręki. No i tak to się w Polsce dzieje, nie ma problemu. To był taki średni żart, no bo jakby człowiek nie żartował, tylko by cały czas na obrotach jechał, to kurwa daleko by nie zajechał. Chociaż daleko, bo zajechałby najprawdopodobniej na cmentarz. Ale i na cmentarzu nie ma spokoju, bo jak po 25 latach nie będzie kto miał opłacić grobu, to wjedzie ciężki sprzęt DET 25 i detem kurwa wszystko wyrównają, zasadzą kukurydzę i tak to wszystko będzie wyglądało i, że tak powiem, na mojej komnacie będzie rosła kukurydza. No za dużo tych żartów na tą chwilę, zaczynamy coś robić. No, to na tyle. Jak się uda zrobić, powiem co. No i wtedy powiem jeszcze, co może być, bo tu usterek może być kilka, to może być mikroprocesor, a no różne rzeczy. Opis filmu będzie też ważny, dlatego film wleci wieczorem. Muzyczka sobie poprzygrywa elegancko. Hit Marek Sierocki. Trzymajcie się, połowa tygodnia jutro, a jak już jutro jest środa, to po środzie jest czwartek, a po czwartku to jest już Bosman Browar Szczecin. Trzymajcie się i do usłyszenia.
Dogrywamy oczywiście
Oczywiście drugą część filmu, licznik już jest wyciągnięty, chociaż tak naprawdę to trochę czasu minęło, bo już mnie zaczęło to denerwować, bo jednak niemniej jednak po prostu trochę mi na tym czasu zeszło. No, teraz tak, w czym ja miałem akurat problem? Ja miałem taki problem, że przelutowałem, nie przelutowałem tą kostkę z tamtej strony specjalistyczną lutownicą, musimy mieć do tego sprzęt. Taki lutownica taka grosze kosztuje. Poprawiłem te zimne luty, zimne czy ciepłe, chuj wie, nie wiem, jak w samochodzie jest gorąco, deska, no ale potocznie to się nazywa zimny lut. Poprawiłem tą kostkę na wstępie. Oczywiście nie będę już mówił, bo ja już go sobie podłączyłem i tam sprawdziłem, bo robi się etapami. Każdy oczywiście robi po swojemu, ja robię po swojemu, ja robię po wiejsku. Ja sobie poprawiłem tą kostkę, wyeliminowałem to. Nie sprawdzałem żadnym przyrządem, niczym. Jeżeli ta kostka, przelutowanie, które jestem pewny, po prostu by pomogła, że znaczy inaczej, przelutowanie tej kostki, poprawienie lutów, jeżeli by się okazało, że to nie pomogło, wtedy bym się doszukiwał tutaj. Gdzieś w tym liczniku jakichś lutów, coś. Poprawiłbym wszystkie luty na samym początku. Jak już mam licznik na stole otwarty, wszystkie luty bym poprawił, tak by to trzeba było zrobić. No i mówię jak jest. Następnie co bym się doszukiwał? Jakiegoś mikroprocesoru, kondensatorów przegrzanych, jakichś oporników, to bym pomierzył i tak bym po prostu gryzł jak dzik żołędzia, tak bym kurwa gryzł, żeby to zaczęło chodzić. No i co? No wszystko nam chodzi, no chodzi.
Nie ma żadnego problemu. No mówię, no czasochłonne jest. Oczywiście jak licznik w tym gównie wyciągnąć, to nie ma żadnego problemu, bo licznik po prostu jak mamy całe to kurestwo, o, to po prostu robimy tak, bo to jest tak jakby cały licznik, o, <laughs> ale okulary. Tu podważamy, to nam wychodzi i jeszcze mamy do tego tutaj dwie śrubki, o kurwa, to już takim narzędziem jak to odkręcimy bez problemu. No to na tyle by było, tu więcej nie ma nic do dodania, licznik chodzi, zaraz go poskładamy. Poskładanie zajmuje jakieś, nie wiem, 15-20 minut, bo to nie ma żadnej filozofii. No najgorzej, tylko zmartwiło mnie, że tu jest kurwa 40 na godzinę, może coś kurwa... Nie, no jest oryginał. No. Zaraz zobaczymy. Nie, no jest oryginał, bo już się wystraszyłem. Paliwo pokazuje? Bo pokazuje. No, także jeżeli mamy taką usterkę, czy wyświetlacz całkiem ciemny, przelutować, porobić, poczyścić, posprawdzać, bez żadnego problemu. Na samym początku, na wstępie, żeby nie narażać się na koszty. Fakt faktem, pytajcie w komentarzu, bo co przypadek to inny. Ja miałem taki, nie ma problemu. Jak będę miał gorszy, to też oczywiście wrzucę film. Jak będę miał czas, bo to nie zawsze jest czas, żeby nagrać. Także tam suche żarty są, robota jest zrobiona, to by było na tyle. Trzymajcie się. Hej!